Najważniejsze mecze, prognozy wyników i analiza. Nie przegap! Eliminacje Mistrzostw Świata, Europa, Kosowo versus Szwajcaria. Szwajcarzy mają więcej jakości w środku pola i większe doświadczenie w meczach o stawkę. Kosowo u siebie zawsze gra ambitnie, ale może im zabraknąć skuteczności. Prognoza jeden do dwóch. Typ. Drużyna dwa wygra lub zremisuje. Szwecja versus Słowenia. Szwecja wygląda solidnie w ostatnich spotkaniach, gra pewnie w defensywie i potrafi kontrolować tempo meczu. Słowenia stwarza sytuację, ale ma problem z finalizacją. Prognoza dwa do zera. Typ: drużyna jeden wygra, a w meczu padnie poniżej trzech i pół gola. Białoruś versus Grecja. Grecja powinna dominować w posiadaniu i cierpliwie szukać okazji. Białoruś prawdopodobnie skupi się na kontrach, jednak ich ofensywa jest mało przekonująca. Prognoza zero do jednego.